Cześć, tu Jerzy, dziś operacja wino bananowe. Na początek słowem wstępu. Powiem krótko, nigdy wina z bananów nie robiłem. Robię to pierwszy raz. I co tu dużo mówić, będzie grubo, bo nie mam pojęcia, jak to zrobić. Na początek sam przepis. To, co znalazłem w necie, wygląda tak, że wszyscy na siłę próbują te banany kroić i je gotować w skórkach. Po czym wywalają to wszystko. Jak się zastanawiam, po, po grzyba, tak? Mój pomysł jest taki, że w tej chwili te banany są zielone. No zielone, tu są zielone. Planuję je przetrzymać z jakieś dwa dni w domu. Czyli dzisiaj jest piątek, w niedzielę, jak już będą zupełnie żółte, o żółto-czarne. Planuję je obrać, zmielić i władować do bańki z nastawem. Bananów zakupiłem łącznie trzy i pół kilo. Z czego, jak myślę, zdejmę skórki, zostanie jakieś dwa kilo stricte samego tego miąższu bananowego. Tyle, czekamy do niedzieli. Z poradnika młodego winiarza, dzień trzeci. To jest bańka, to jest pirosiarczyn sodu. Łyżeczka wędruje tu. Woda, mełtamy, czyli sterylizujemy naszą, naszą banieczkę, żeby ją przygotować do dalszej pracy. Krok drugi, surowiec. Nasze banany wyglądają już tak. Widzicie? Są żółte, a miejscami nawet brązowe. Oznacza to dokładnie tyle, że banan już dojrzał i on w środku powinien być mięciutki i gotowy do dalszej współpracy. No dobra, teraz trzeba zrobić tak. Bańka, banan. Można zrobić tak. Można zrobić też po obraniu. O. Nie, źle to wygląda. Ja to zrobię inaczej. Mianowicie obiorę te banany, wpakuję je do maszynki do mielenia i zrobię z nich papeczkę. Taką idealną paczkę. Dlaczego papkę? Dlaczego? Ponieważ chcę zrobić fermentację moszczową tego banana, a nie odwar z banana, jak to robią wszyscy inni. Nie wiem, czemu się wszyscy upierają na gotowanie tego razem ze skórką. Przecież to jest same herbicydy. Ludzie, co wy, szaleliście? No dobra, banany zmieniły konsystencję ze stałej w wersję półpłynną. Nie wiem, czy to widać. To jest taka paciaja przypominająca puree. E, za chwilę teleportuję to do bańki razem z jakimiś, ponieważ to jest słodkie, jakieś dwa kilo cukru tego dorzucę. No dobra, ta obrzydliwie wyglądająca bańka z jeszcze bardziej obrzydliwie, obrzydliwie wyglądającą cieczą, jak kurczę kartofle mielone. E, to jest nasz cukier plus banany. Teraz tak, ponieważ banany same z siebie są, co tu dużo mówić, mdłe, ja stwierdziłem, że zrobię tak. Dwa goździki, do tego kora cynamonu, cynamonu i do tego kwasek cytrynowy. A ja wezmę jego tak słownie z, z kurczę, z trzy łyżeczki wsypię. Są jak eksperyment to eksperyment. Dwa.
Trzy. Kolejny krok to uruchomienie fermentacji. Tu zasadniczo powinien zrobić tak. Drożdże, pożywka, no i pektyny, czyli pektoenzym, który rozbije nam błony komórkowe w bananie. Teraz ja tak idę po krótkiej linii oporu. To jest taka dziwna mieszanka, mająca w sobie właśnie dokładnie to, co, to, co mówiłem, ale co najważniejsze, w właściwych proporcjach. To jest nastaw na dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu litrów. Ja walę tego tak pół, może trochę mniej. No. No i po sprawie. Teraz zatkać korek, rurka. Tu się powinno znaleźć tak trochę wody. I do tego informacja końcowa, czyli że to jest kartka, długopis, to jest banan, dwa kilogramy cukru i dzisiejsza data, kurde, koniec maja. Zabezpieczone, wciśnięte, zabełtane. I teraz, tak jak w pozostałych winach, które pokazywałem, przez najbliższe dziesięć dni powinno być tutaj dziko. Tu powinna być taka wielka piana, dlatego też zobaczcie, że nie wypełniłem do końca bańki, jest zapas. Po jakichś dziesięciu dniach powinna skończyć się fermentacja. Przez ten czas tutaj w rurce będziemy mieli mega szaleństwo. No i po dziesięciu dniach zasadniczo można by było pozbyć się moszczu, czyli przepuścić go przez jakąś gazę, najlepiej pieluchę tetrową albo coś w tym stylu. Przepuszczamy to z powrotem do bańki i po jakichś dwóch miesiącach, może po półtorej miesiącach, już powinno się nadawać do picia. Eee, tyle. Zaznaczę jeszcze, że ponieważ jest to fermentacja moszczowa, powinniśmy to w miarę często mieszać, czyli po prostu przez ten tydzień, tydzień należy robić coś takiego. Po co? Po to, żeby drożdże się w miarę mieszały w, w winie i mogły dotrzeć równomiernie do wszystkich tych bananów naszych. Zaznaczę na koniec jeszcze jedną rzecz. To jest mój eksperyment z bananem. Nigdy w życiu bananowe, bananowego wina nie robiłem. No ale kto nie próbuje, ten nie żyje. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na Facebooka i do komentowania, jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, żeby jakieś wino zrobić. Czemu nie? Conchita? Brody nie ma. Bananów, bananów łącznie zakupiłem jakiś bananów. Myślę dwa kilo stricte samego już moszczu, a właśnie samych